No cześć, witam was, ja jestem MultiShadowPL i witam was w moim kolejnym odcinku z serii Hardcore siedem. Eee, zainstalowałem sobie jednego moda o nazwie Optifine. Eee, <clears throat> ten mod dodaje do naszej gry o, różne rzeczy, nie wiem, jakby to opisać. Mm, no, <clears throat> żeby mniej lagowało i takie różne. Tak słyszałem raczej. Mm, dobra. To sobie zrobimy. A, o. Dobra, to mi się na razie przyda. E, <clears throat> żebym wszedł. O. Dobra. Czekajcie, ja wyłączę tylko o, Better Class. Gdzie to jest? O. Dobra, jest wyłączone. Um, dobra. W tym odcinku <clears throat> wybierzemy się do Netheru. Mhm. Tutaj nie, tutaj. Weźmiemy sobie tak. O, miecz. Kilof. Mm. Na pewno <clears throat> jakieś pochodnie i zapalniczkę. Co by tu wziąć? Trochę kobla, by ogrodzić e, nasz portal. I zrobimy sobie... Oj, żelaza mało. Ale za to tu jest. Dobra. Nie. O, dobra. To tutaj. Ej, no trochę... Co mi? Trochę przylagowało. Dobra, zrobimy sobie tak. Żelazny ekwipunek, żelazny. I hełm. Dobra, idziemy spać. I teraz... Yy... O, dobra. Na Dane. I wchodzimy. Dobra. Ojej. Świat będzie się długo e, stwarzał. No, dobra. Czekamy. Czekamy. Muzyczka leci. Dobra. Teraz częściej właśnie będę piosenki dawał do moich odcinków. Ej, no czemu takie coś jest? No dawaj, dawaj. Render. O, widzę fortecę. Tutaj. Czekajcie, muszę sobie wziąć tylko video settings, detale. Eee, nie to, nie to, animacje. Fire, fire this, ogień. Dobra, tutaj. O, ogień teraz normalny. Eee, po co ja tu przyszedłem? Netherrack na, pe na pewno. Dobra, zbieramy. Trochę się przyda tego. Ten netherrack wykorzystam do ozdób na do w domu. W domie. <laughs> W domu. Um, dobra. Idziemy po szukać czegoś fajnego. O, trochę mi przycina, nie wiem czemu. O nie. Dali tą fortecę tak na środku. Lawy. <clears throat> Lawy. Mm. Aj, zapomniałem o jedzeniu. Mogłem wziąć. Aj, aj. Czekajcie, o, tutaj jest glowstone. Glowstone. I sobie go zbierzemy. Ej no, aha, złapałem.
Dobra, mamy trzydzieści sześć. Starczy jak na razie. Um, ale fajnie się nam wszystko zrobiło. Grzybów nie będę zbierał. O, tam jest jakaś forteca. O nie. Kurczę, klatki mam. Malutkie. Od czasu do czasu. A, przyda się dużo tego netherbricku. Cicho! Tylko wyjął. Mm. Odejdź. Odejdź. Ojej. Kurczę! Nie. Hałasują ciągle. Wkurza mnie to. <gasps> Jezu, się przestraszyłem. No co do mnie podchodzisz? Jeny. Ja cię... I stąd. Dobra. Wykopę sobie to. Kurde, mam to trochę za głośno. Ściszę do pięćdziesiątki. Dobra, wracamy. Tam. Um, tak, stop wykatole. Tego tyle.
Nie no, ja się boję. Boję się go zaatakować. Nie, nie będę atakował, bo głodny jeszcze jestem. Na dodatek. To będzie taki krótki odcinek, wyprawa do Netheru normalna taka. O nie. Ja bym chciał z duchem powalczyć, z gastem. No i łopaty nie wziąłem. Dobra, kilof cały stracimy na to. To też się przyda. Uh, sandstone. Sandsoul. Soul Sand. Jezu. Wszystko mi się myli teraz. Uh, zbierzemy to, aż nam się kilof skończy i będziemy powoli wracać. I w następnych odcinkach mam zamiar zbudować coś fajnego, bo mam dużo drewna. Między odcinkami sobie o, zbierałem. No kończ się! Dobra. O... Nie no, ja się już boję, bo zaraz e, będzie mi życie spadać, bo głodny jestem. Mm, dobra, teraz wracam. Dobra. I już będę kończył odcinek. Mm. Dopiero z treningu. Mm, powiem wam, że wróciłem. Jestem zmęczony. No ale co, musiałem w końcu coś nagrać, bo dawno nie nagrywałem. To już nam się złoto przepaliło. Tutaj też i tutaj też żelazo. Wszystko sobie po, poukładamy. A wszystko to pójdzie tutaj. A to jeszcze sobie zamienimy. Cobblestone, tak. Tak, tak. Aha, jeszcze to. To i to. A to sobie dziewięć sztuk. Fajnie. Przyda się do naszej następnej budowli. Dobra, ja już będę się z wami... Ja będę kończył odcinek. Będę się żegnał już z wami. Jak zwykle z fajnym widokiem z naszego tarasu. Z zoomem tym razem. Tym razem. Eee, Dobra, ja jestem MultiShadowPL, ja się z wami żegnam. To był bodajże szósty albo siódmy odcinek e, z serii Hardcore siedem. Zapraszam na ósmy odcinek, który odbędzie się już niebawem. E, no i co? Do następnego odcinku. Cześć!